Przyszedł samczyk, który miał zdejmowany sznureczek z nóżki. No, on jest taki bojowy, że wszystkich przegania. Także kiedy on przyjdzie, nikt się tu raczej za bardzo nie naje. Tosia, Zosia wychodzi do niego. Tosia ma wybity bark, dlatego mieszka już ze mną na stałe. Nieraz spadnie z parapetu, spadnie na dół, przynoszę ją do domu. Trochę pobędzie na dworzu, ale już szybciutko wraca do domu. Przyzwyczaiła się mieszkać w domu. No, samczyk się uwija. I sobie pojeść. Dzisiaj dużo śniegu, mróz, to się naje. O, młodziutki przyleciał. Troszeczkę może proszę się najeść. O, trochę się naje. Młodziutki gołąbek jakiś. Malutki. Może to jakaś samiczka, bo aż tak jej nie przegania. Dzisiaj jeszcze jeden. Dzisiaj zimno, śnieg. Niech sobie pojedzą. O, Tosia, Zosia się też tu uwija. Chodź, Zośka, chodź. Chodź, Zosia, chodź, Zosia do gołąbków. Zosia obserwuje. Zosia sobie obserwuje. No chodź, Zosieńka, chodź do gołąbków.
Wrzucę na dół, może tam skorzystają. O, muzyka. Już, już, już. Już ich goni. A, zawsze też trochę zjedzą. Jak nie ma samczyka, to jedzą sobie spokojnie. Jaka to jest różnica? On taki wielki, a ten obok taki malutki. Pewnie zeszłoroczny to jest gołąbek. Delikatnie, delikatnie. No nieraz to tu walczy zaciekle, ale ty ten delikatnie. Jak się najedzą dzisiaj zimno.